Po ostatnim sukcesie Elizy Wróblewskiej podczas Pucharu Świata, który odbył się w Sarajewie, chyba dobre nastroje w Akademii Judo Poznań. Szkoda, że to koniec sezonu. Radosław Miśkiewicz, prezes klubu.
No dokładnie, dla nas fajnie. Trzecie miejsce Elizy Wróblewskiej na Pucharze Świata. Dla niej jeszcze jeden start w Grand Prix, zmiana wagi do 78 kg, więc mam nadzieję, że to pomoże jej w zdobyciu kwalifikacji do Igrzysk Olimpijskich. Nie wyszło w kategorii 70 kg. No nabiera masy, nabiera mięśni, więc decyzja, że przenosimy się do wyższej kategorii wagowej i walczymy o Igrzyska w 78 kg, więc mam nadzieję, że Los Angeles będzie jej w 78 kg.
Czy po nieudanym roku także Angelika Szymańska będzie zmieniać kategorię wagową?
Nie, ona stabilnie waga 63 kg, więc w tej kategorii będzie walczyła o Igrzyska Olimpijskie.
Koniec sezonu i co teraz w Akademii się dzieje? Przygotowania do przyszłego roku już chyba trwają.
No tak, ostatnie starty mieliśmy w ten weekend Mistrzostw Polski, gdzie zdobyliśmy 4 medale, więc się mega z tego cieszymy. No teraz jeszcze, tak jak mówiliśmy, Grand Prix dla Angeliki Szymańskiej, Kingi Wojszczak i Elizy Wróblewskiej w Zagrzebiu i start Angeliki Szymańskiej w Tokio i to będą ostatnie nasze dwa starty w tym sezonie i szykujemy się do następnego sezonu.